Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i dzisiaj wjeżdżamy z potężnym player pickiem na Road to Glory, który wreszcie oddał. Pochwalcie się w komentarzu, co wy potrafialiście najlepszego w ostatnich dniach. No a jeśli chcecie więcej ikon na Road to Glory czy na głównym koncie, to łapeczka do góry, bo ikona Prime na Road to Glory jest do zrobienia. Lecimy z odcinkiem. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. No i czas rozpocząć wyzwanie. Pośrednia wersja ikony na Road to Glory. Po prostu 87 oceniony skład. Wygląda następująco: pierwsze SBC za darmożkę. Nie przepalamy, nie musimy marnować ani jednego coinsa na to SBC, więc bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Ach, tutaj jeszcze Volanda i Merino. To przepalimy sobie w tym momencie, myślę. Idziemy dalej. Wyzwanie budowania składu i teraz skład o ocenie 85, myślę, zostanie opalony. Drugie SBC. Przepalamy i tego Merino, i Volanda, dzięki czemu oni wracają do naszego zespołu, a my nie przepalamy żadnego coinsa, więc mnie to mega, mega, mega cieszy. Voland, Merino, let's go! Kolejna paczka, rzadki piłkarz Elektrum. Wow! Wow! Suarez! Aż moja kolba chciała się wymsknąć, ale nie, zostajesz ze mną. Widzowie! Kulak mnie tego nauczył. Jedziemy. Skład o ocenie 87. Zgłaszamy i jedziemy. Złota paczka, jakby dało dobrze, to by było dobrze. A jak nie da dobrze, to będzie źle. Uuu, fatalnie. Skład o ocenie 85. Przepalamy, zgłaszamy. No i co jest? Ja cię kręcę, jaki scam. Pośrednia ikona do wyboru. Ależ to pięknie wygląda. Tylko pytanie, czy za 30 sekund też będzie tak samo wyglądało. Siema! <laughs> No i lecimy z potężnym player pickiem na Road to Glory, ale dzisiejsze otwieranie tego pika będzie nie typowe, bo dzisiaj w każdym z tych pików jestem ja, widzowie. I no dzisiaj standardowo byczek będzie wybierał, już wybrał w zasadzie, już wybrał, że nie możemy wybrać numeru trzeciego. Czyli zadyma, po prostu zadyma. Jeden z trzech, no jedna z trzech ikon potężnych. Nie ma duplikatu, więc to już mnie cieszy. A gdzie ja mam karty? <laughs> I czemu? A, dobra, bo ja odpaliłem jeszcze... Ojo, ojojo, oj. To i jej powiedziało, że to będzie pierwszy w historii pik w ciemno, w ciemno, czyli w ogóle niczego nie wiemy. Dobra, już wiem. Dobra, wszystko się już zgadza. 89 podaj, 60 fizyczności.
Xavi? Pirlo? Czy inny Xabi Alonso? Ej! To wygląda nie najgorzej. To jest Baggio. Okej. Mamy Roberta Baggio. Dobra, to nie jest tragedia, Imo. To chyba, no czy lepszy niż Kaka, to nie wiem, ale dobra. Idealną linię ma. On ma idealne wszystko. Nawet włosy. Dobra, teraz trzeci. Krastalu, zobaczymy, co żeś zablokował. Okej. Na spokojnie. Co to jest? O kurde, dobra, ty. Krasnalu, już cię lubię. Pięknie. Ashley Cole na lekko. Żeby jeszcze mocniej poddymić atmosferę na tym player picku, wybieramy w ciemno numer 2, czyli drugiego player picka, który tutaj, no, którym ja jestem w tym momencie. Wybieramy go i szukamy po narodowościach. Może to być coś turbo gorszego niż Baggio, a może to oddać. Ale to widzowie robimy dla was. Więc jak chcecie jeszcze więcej takich zadymek, to zostawiajcie łapeczki do góry i wpadajcie na Instagrama, który jest tutaj, LisekHD. Let's go. Dobra, tylko żebym teraz nie zrobił faila. Okej. Ghana jest tutaj też Essien i jest tylko jeden Essien git. Finlandię sprawdzaliśmy. Japonia jeszcze została tutaj. Nie ma Japonii. DG. A DG już było. Okej, czyli wszystkie narodowości zostały sprawdzone. I teraz została najlepsza dziewiątka. Let's go. Sprawdzamy Argentynę. O kurde. O kurde, znowu Mateos, ty! Co jest grane? Mateusz! O matko jedyno, to niezły Mateusz. No to nieźle. To nieźle, potężnie, mocno fest. Drugi raz Mateusza trafiamy. I to znowu jak Mateusza w ciemno, byk wybiera. W sensie, że to też blokowane jest. Kurde! Krasnalu. Powiem tylko tyle. Bardzo dziękuję. Widzowie, w tym momencie ten skład wygląda tak, a nie inaczej. No jest naprawdę potężnie i globalne zadymienie jest. I czas przetestować sobie, czy to Mateosa, czy to tego naszego Tolisso, czy Kante. No będziemy zadymiać, a jeśli chcecie kolejnego pika, bo jeszcze możemy zrobić jednego, to też dawajcie znać w komentarzu, bo tutaj są no dymy, no po prostu są dymy, widzowie. Let's go. Ale zanim test potężnego Mateosa, to teraz jeszcze nagrody na głównym koncie. Zobaczmy. Piki, piki, piki. Też tutaj ranga wbita O, już nie pamiętam, ale no taka, że mamy i trzy piki, i pakę z ifami. Günta. Potężnie. I to! Daiki Ito. Dobra, dobra, fajnie. Dwa piki do przepałki, jeden pik zostaje na dłużej w naszym zespole, ale oprócz tego mamy paczkę z ifami i tą paczkę no to planuję wykorzystać po prostu. Planuję otworzyć. Planujemy otworzyć, my się z tym nie kryjemy. Premium Team of the Week Pack, a cała reszta czeka na piątkowy event, gdzie potrafiamy potężne karty. Och. Muniain, Muniain. 85, ok. O matko jedyno. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Aż mnie coś tu zabolało. Dramat, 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 dramat. Pik 86 plus do tego jeszcze wszystkiego przed testowanie naszego Mateosa potężnego. I zobaczmy, co tu będzie. Może te ikony oddadzą i może te ikony jakoś sprowokują tutaj ten pik, żeby było coś na przykład mocnego. Ale nie wiem. Testujemy. Potężny traf. Gerard Moreno. Fajnie. Oyarzabal. Potężnie. No to bym przegrał. Matko jedyna, naprawdę taki pik? Niesamowite, serio, niesamowite. No i po tak różnych pack openingach lecimy na testowanie Mateosa, bo Mateos, no na tym koncie akurat robi robotę, po prostu, robi robotę. Ten skład aktualnie wygląda w ten sposób, choć nie wykluczam tutaj delikatnych zmian w związku z pewną kartą, która być może jutro, ale to wszystko zależy od was, czy się zgodzicie, czy się jednak nie zgodzicie. Zgódźcie się w ciemno, tak wam mogę tylko, widzowie, powiedzieć i mogę was o to tylko i wyłącznie poprosić. Idziemy zagrać Rivalsy, bo na ten moment jesteśmy cały czas w pierwszej lidze, a chciałbym zrobić tą elitarną dywizję. I to się może udać, a może się nie udać. Zobaczymy. Ważne, że jest to, żeby było 8 winków. Dwa meczyki, myślę, pykniemy, przetestujemy Lotara, Mateosa. No chociaż ja wiem, że to jest genialny zawodnik. Ja wiem, że to jest potężna karta, ale to będzie takie potwierdzenie moich słów. Let's go. Wow! João Felix! João Felix zostaje w tym klubie. Nie ma innej opcji. To Lizo! What a goal, what a action. Let's go. Problemy? Piękny João Felix. Let's go. 3 do 1.
What a contract action! Wygrywamy 4-1. Pierwszy meczyk. No i João Felix znowu pokazuje swoje wielkie cojones. I pokazuje, że jest po prostu, no dominuje w tym składzie i jest wielkim bykiem. Let's go do drugiego meczyku. Neymar! What a squad! Messi Toty, ale spokojnie. My się Messiego Toty nie boimy, bo my mamy João Felixa. Toty, Toty. Podwójnego Toty. What a action! Tolisso! Tolisso tutaj wychodzi na potężnego bąbelka, który robi zamieszanie i jednocześnie robi wrażenie. Jean-Claude Tolisso! Matko jedyna! Przecież to aż jest niepojęte, jaka to jest piękna karta, naprawdę. Beautiful, beautiful card, beautiful person, beautiful shot. Let's go. João Ginol. I Rage Quitting, pięknie, pięknie, elegancko. Jeszcze jeden meczyk, widzowie, jeszcze jeden meczyk, bo dzięki temu będziemy mieć boosta już x2. W sensie już mamy boosta x2, ale teraz będziemy jeden mecz od pierwszej, od elitarnej dywizji. Więc let's go. Team 1, oh, wow, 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 Lewandowski, Holland, what a squad. João Felix, what a card, what a person. Wow! Rage Quitting. No dobra, widzowie, gramy o elitę. Jeszcze. 4, 1, 2, 1, 2. Mecz o elitarną dywizję, let's go. O Jezu, João Felix, ale żeś tą piłkę Aj, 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 aj. Nie, nie, nie. O matko, Lafont jeszcze nie pomaga. Prawo João 15 minut. Och. Wow, nice. W sumie tutaj remis też ma duże znaczenie, więc walczymy o remis. No nic, moi kochani, nie udało się. Nie udało. Co? O kurde, no nieźle. No niezłe statystyki. No niezłe statystyki, moi kochani. W takim meczu, po takim meczu kończymy ten odcinek. Widzimy się już jutro o godzinie 14:00 na odcinku i już dzisiaj na streamie 21:00, gdzie będziemy robić potężne zadymy. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.